If I can use a knuckle of this super hard mangrove root, I mean, you can see how thin it is and how strong it is.
Mam zamiar wykorzystać ten zakrzywiony korzeń mangrowca. Jest cienki, ale wytrzymały.
If I can tie that onto some vines as far over as I can and then just pull it back.
Dowiążę do niego długi kawał pnączy i spróbuję dorzucić na drugi brzeg, żeby zahaczył o zarośla.
So it goes from there, across.
Jeśli zdołam przeprawić się na drugi brzeg, Ed już mnie nie dogoni.
As soon as I get in there, I'll be smoking it. There's absolutely zero chance Ed's gonna be able to keep up with me. This is gonna be perfect as a grappling hook.
Ten pęd świetnie nadaje się na hak.
Tie a bit of rattan round the middle of that, get that wedged over somewhere.
Dowiążę do niego pnącz ratanu.
All right, plaiting. This is the most boring part about this challenge.
Teraz czeka mnie najtrudniejsza część, czyli splatanie pędów.
Basket weaving course. That's basically all it is. One, two, three. Get in!
Udało się.
Yes! I'm gonna wrap this, and then I'm gonna windlass this, and that should tighten in this here.
Zakotwiczę linę i dobrze ją napnę.
I'm coming for you, Stafford.
Idę po ciebie, Stafford.
Yes. Come on. Come on. Don't break now, don't break now.
Błagam, nie pęknij.
Ah. Come on. Last bit, don't break.
To już ostatnie metry.
Come on.
Wytrzymaj.
Yes! It worked.
Zadziałało.
It worked. Then I'm now into the jungle and that's environment.
Jestem w dżungli, w otoczeniu, które dobrze znam.